Chcę nagrać nowy film, tak dawno już nie było moich filmów. Chcę wam pokazać tą cudną torebkę z pieskiem. Tak, to jest takie słodkie. Ta torebka ma taki brązowy pasek, nie? I ten piesek jest taki w zmarszczkach z tyłu. Ma takie jasno-brązowe futerko i fajne ma w dotyku. W środku mam telefon. O Jezu. Telefon, pusto. Jest telefon, bo dzisiaj byłam na dwa z nią. O Jezu, jakie to jest słodkie. Dobra. Teraz pokażę wam coś innego, co dostałam kiedyś. Takiego pufaka z potworów i spółka. Ja chyba tak się nazywał, ale jest on ma w moim kolorze ulubiony jest, czyli w niebieski, ale fiolet i w fioletowe kropki. Fioletowego to ja za bardzo trochę nie lubię. Ma rogi i niebieskie piękne oczy. Tak, i zęby. A i jaka dzisiaj pogoda? Taka. Było na początku ładnie. Dobra, ja już muszę kończyć. To do zobaczenia. Może nagram z torebką mojej siostry z kotkiem. A to jest mój pieseł. Ją kupiłam, no nie wiem, tam gdzie jest Pepco, to tam jest obok taki sklep. I tam jest po lewej, tak, tam wychodzi się kółko. I nagle są takie torebki, gdy się zobaczy tam trochę do tyłu, tam jest taki pieseł. Nie wiem, jak on się nazywa. To jest takie słodkie. Dobra, muszę już kończyć. Pa.